Dzień dobry, tu Ogrody Montessori, Edukacja w domu. Tematem dzisiejszej pracy to kwiecień, plecień, kwietniowa pogoda. Ja dzisiaj dla Was przygotowałam maki. Wcześniej wycięłam sobie kwiatki i narysowałam w środku kółka. I takie małe. Teraz będziemy rysować na kartce łodygi. Tyle, ile mamy kwiatków, tyle zrobimy łodygi, czyli 4. Mogą być różnej wielkości. Teraz bierzemy klej i przyklejamy nasze maki na kartkę. Na razie mamy 2. Przyklejamy teraz resztę. Można trochę je sobie pognieść, żeby wyglądały na bardziej naturalne. I tak oto nasze maki są gotowe. Dziękuję bardzo za uwagę, do widzenia i do zobaczenia.